Dzień dobry. Mnie w gardle zaschło w poprzednim odcinku. Od tych wszystkich wstęg Möbiusa. Będę się musiał czegoś napić.
Ja też. Robisz tam pliciu, dziadziu, proszę.
Cześć, tu ciocia Jola. Chciałam w tym miejscu wspomnieć, że dziadzio Wiechu znakomicie potrafi gotować wodę. Tutaj jednak, korzystając z okazji, pokażę wnukom, jak przygotować dużo bardziej skomplikowane danie. Będzie więc o herbacie i samoistnym mieszaniu się płynów.
Zrobię wam herbatę, ale musimy użyć zaklęcia, żeby ta herbata wyszła.
G.
Proszę, rączki tutaj. Tak, tak, tak. I blisko, w pobliżu szklanki, tak. I uwaga. Dyfuzja cząstek. Dyfuzja cząstek.
Dywuzja cząstek.
Dobra, w porządku, robimy herbatę. No i co? Czy to jest taka zwykła herbata?
Nie.
A dlaczego ona jest niezwykła?
No bo to ma też białe.
Na dole jest białe, tak, przeźroczyste, a u góry jest kolorowe.
Tak.
Czyli te cząstki się nie wymieszały. Nie zaszła pełna dyfuzja.
Mhm.
No to żeby zaszła pełna dyfuzja, to ja teraz wam dam te herbatki, a wy łyżeczkami wymieszacie.
Tak, tak, jeszcze będę turbo.
Takie spotkanie.
Świetnie. Ale hałasu to robicie tyle, że strach. I teraz już jest herbatka jednorodna, tak?
Zastanawiacie się zapewne, jak dziadziu Wiechu osiągnął taki efekt. Tak się składa, że mnie też, gdy byłam mała, pokazał ten eksperyment. Dlatego mogę Wam to teraz wyjaśnić. Każdy z nas wie, co dzieje się, gdy wlewamy sok do wody. Sok zbiera się na dole szklanki, a woda unosi do góry. To efekt tego, że płyny wolniej mieszają się samoistnie, jeżeli mają różną gęstość, jak olej i woda. Samoistne mieszanie się tych samych płynów spowalnia również różnica temperatur. Na przykład gorąca woda jest lżejsza od zimnej i unosi się do góry. Z tego powodu przygotowanie takiej warstwowej, gorącej herbaty jak na filmie nie jest łatwe. Dziadziu Wiechu wykorzystał więc fakt, że użycie roztworów także spowalnia mieszanie się cząstek. Dodatkowym ułatwieniem jest użycie cytryny, która zapobiegnie mieszaniu się płynów w trakcie nalewania. A czy da się tę herbatę zrobić na odwrót? Tak, żeby esencja była na dole, a woda u góry?
Da się zrobić. Czemu nie? No udało się, więc mamy i taką, i taką wersję herbaty. Po lewej stronie mamy gęstą, słodką wodę na dole szklanki, a na górze niesłodzoną esencję. Po prawej stronie...
Której stronie?
Aha, no to proszę. Po prawej, jak pokazuje strzałka, mamy gęstą esencję, posłodzoną z dużą ilością cukru na dole szklanki, a na górze niesłodzona woda o mniejszej gęstości. Dziękujemy.
Do widzenia, pa, pa! Do zobaczenia w następnego odcinku.
Świetnie.